Siemano ekipa, witam was serdecznie. Herbata numero drugo. Ja wiem, że kurde hiszpański te sprawy, ale no kurde. Bungee Green Tea Guava z lotosem. Po prostu ja jestem po prostu, ja nie wiem, po prostu. To ma być podobno coś związanego z Arizoną. I to jest tyle, co ja wiem. Wiadomo, Bungee, ekipa zrobiła herbaty, jakby jeszcze żaden inny influencer tego nie zrobił. Ja już to mówiłem przy okazji poprzedniego testu, ale no herbaty? Dlaczego nie napoje energetyczne? Przecież to są chłopaki, do których herbata no po prostu nie pasuje. No i co? Zielona herbata guava lotos, jak mówiłem wczoraj, guava, jeżeli już to cukierkowa. Jeżeli naturalna, no to musi być naprawdę dobrze zrobiona. Jeżeli chodzi o puszkę, to nic się nie zmienia. Jedyne co się zmienia w sumie to jest kolor backgroundu, jest zielony. Z tego co patrzę na puszkę poprzednią, wszystko inne zostało w tym samym kolorze, oprócz tych detali obok chłopaków. Skład. Woda, sok jabłkowy z zagęszczonego soku jabłkowego, aromaty, miód, ekstrakt z zielonej herbaty, kwas, kwas cytrynowy, koncentrat barwiący z czarnej marchwi, substancja słodząca, sukraloza. Dlaczego dodajecie? Co? Czyli co, to ma mieć kolor czerwony? Czyli to ma mieć kolor guawowy? Czy tak ja mam to rozumieć? Okej. Spoko. Nie ma sprawy. Dostosujemy się i do tego. <laughs> Dobrze, 55 kilokalorii na całą puszkę, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych. Węglowodanów mamy, skoro cukrów mamy 11 gramów, to tu mamy 11,5 grama. Żadnego białka, żadnej soli. Jak mówiłem wcześniej, ktoś tutaj, kurde, chce pójść w Arizonę. Nie widziałem Arizony o smaku guawowym, tym bardziej lotosowym, ale okej. Niech chłopaki próbują. Nie ma, że co. Otwórzmy to i sprawdźmy. W sumie zielonej herbaty kolor w połączeniu z sokiem z... O Jezus, sokiem z koncentratem barwiącym z czarnej marchwi może dawać kolor guawowy. Czyli chłopaki tutaj coś tam pomyśleli. Nie ma, że nie. No zobaczymy, jak to będzie smakować, pachnieć, wyglądać w 100%. No ja jestem najbardziej ciekawy tego koloru. Ja też jestem troszeczkę taki przymulony, dlatego że dopiero co wstałem, godzina jest 9.
Jakim cudem jesteś przymulony, kiedy wstałeś o 9:00? Poszedłem spać, nie powiem o której. <laughs> Nie, nie, nie. Nie mogę powiedzieć, bo jak ktoś z rodzinki to obejrzy, to będzie potem: a o której ty chadzasz spać, ty kacapie pieprzony? Nie wiem, jak pachnie lotos. Nie wiem, jak pachnie lotos, więc dlatego nie będę się tutaj tak bardzo rozwijał w temacie, że to pachnie kwiatowo, pewnie to jest lotos. I ja tutaj czuję owoce. Guawę, jasne. Ale jest tutaj jeszcze inny zapach, którego na pewno bym nie powiedział, że to jest zapach zielonej herbaty. Ja bym bardziej tutaj właśnie powiedział, że to jest właśnie taki kwiatowy zapach, coś tak na wzór właśnie... Nie, nie chcę powiedzieć, że egzotycznych. W sumie jak w kwiaciarni tak pachnie, to tutaj tak lekko daje takim właśnie kwiatowym zapachem z kwiaciarni, ale guawa jest tutaj wyczuwalna bardziej i tego zapachu jest też bardzo mało. Nie wiem, czy to jest celowy zabieg, ale no zamiast takiej naprawdę bomby w nozdrzach, tak naprawdę bardzo mało dostaje zapachu. Kolorystycznie, czy to będzie czerwony kolor? Okej, czyli jednak nie chcieli pójść w 100% w taki mętny, guawowy kolor, tylko postanowili pójść w coś takiego. Wiadomo, koncentrat barwiący z czarnej marchwi daje taki kolor. W sumie może nie bardzo taki, no bo jeszcze mamy tutaj zieloną herbatę, która coś od siebie da, ale wiecie, o co chodzi. Spróbujmy tego. Zobaczmy, czy naprawdę to jest takie złe. No bo kurde, tak patrząc na to z tej perspektywy, ostatnio testowaliśmy, czy ja to już żebym nie wypieprzył gdzieś? No właśnie, testowaliśmy Blacki, Blacka Raptor, Blacka Panther i ludzie mówili, że Black Raptor jest o wiele lepszy od Blacka Panther, a tutaj się okazało, że to jest troszeczkę lepsze od Blacka Panther, ale to wiecie. Ale to wiecie, moi drodzy, ludzie mają swoje gusta. Ja o tym nie będę gadał. Wasze zdrowie, sprawdźmy to.
Ulala, państwo drodzy, czuć herbatę! Niemożliwe! Nie no dobra, nie możemy kurde tak napieprzać tego z perspektywy żarto. Że wiecie, żartujemy o tym czy coś takiego, ale czuć herbatę, ja pierdykom! No i co? Jest to jak najbardziej odpowiednik tego i tutaj jest coś, o czym nie mówiłem poprzedniego razu. Słuchajcie, te herbaty Bungee, czy ta kurde ta śliwkowa elderflowerowa, czy kurde ta guawolotusowata, one mają w sobie coś takiego, że taki posmak, jakby miały być gazowane, a jednak nie są. Takim wygazowanym napojem, taki posmak wygazowanego napoju w jednej czy drugiej wersji występuje. Nie wiem, czy wy też to poczuliście, ale to jest troszeczkę taki dziwny posmak, który no nie pasuje mi do overallowego zamysłu napojów herbacianych, co nie? Babiszonowe herbaty nie miały czegoś takiego. Czy nawet różnego rodzaju herbaty, które próbowałem, nie miały czegoś takiego. To jest, kurde, no pierwszy raz z takim czymś po prostu się spotykam i ja nie wiem, kurde, co to daje. No, patrząc po składzie, no to najbardziej bym powiedział, że na przykład tutaj to zrobił kwas askorbinowy, ale tutaj jego nie ma. A ogólnie jeżeli chodzi o smak, to już przechodząc tak do konkretów, jest czuć guawę, jest czuć taki kwiatowy posmak, który, nie mówię, troszeczkę mi tutaj nie pasuje. To jest trochę takie, no jakbyście, kurde, no nie wiem, do czego to porównać, no nie mogę powiedzieć, że o, woda spod kwiatów, no bo ktoś to w ogóle pije? Ja oglądałem ostatnio, kurde, chłopa, co wpierdzielał folię aluminiową. A nie, kurde, folię klasyczną, jednorazówki wpierdzielał jak, kurde, ja wpierdzielałem ostatnio Doritosy. Kurde, no, jak ja to zobaczyłem, to ja się sobie tak zastanowiłem, człowieku. Co? Albo jeszcze lepiej, typiara wypijała lakiery do paznokci. Kurde, co? I oni żyją po 20 lat, to robią i żyją do tej pory. A dietetycy nas napieprzają, że kurde, jak ten chłop, co 20 lat z rzędu, kuźwa, jadł Big Maci. Poszedł do doktora, jego wyniki badań Perfekcyjne. Nichuchu, nic się nie działo. Nic takiego w ogóle, kurde, żeby rozpieprzyło jemu cokolwiek w bebechach. Nic mu się nie stało. I teraz weź to wytłumacz, kurde, dietetykom, że... No i wracając do tego tematu, no kurde, no... Nie mogę powiedzieć jednak, że to smakuje, jakbyście wypili wodę spod kwiatów, bo to może jednak, kurde, no... To nie może być takie, no kurde, nie wiem, woda o smaku lotosowym. Jakbyście to wypili, ale ja tego nie piłem, więc nie mogę wam powiedzieć, że to smakuje w 100% jak ten posmak tutaj zawarty, kwiatowy, smakuje jak ta woda z dodatkiem tego. No według mnie po prostu to smakuje jak napój, coś na bazie, kurde, Arizony, o smaku guawowym, jasne, z lekką kwiatową nutą, która no 10% tak jak przy ostatnim napoju Bungee, jak najbardziej pokrywa się. Pokrywa się i do 90% smaku guawy. Ja bym nawet powiedział, że do 80%, bo jest jeszcze tutaj 10% smaku herbaty zielonej z posmakiem jabłkowym. Czy ja już wam kiedyś mówiłem, że zielona herbata bardzo nie lubi soku jabłkowego? To tutaj już mogę znaleźć potwierdzenie. No ja bardzo nie lubię tego posmaku, jeżeli chodzi o limonkowo-cytrynowe napoje słodzone sokiem jabłkowym. To jest najgorsze, co może być. Drugie to jest właśnie zielona herbata. Liptona spieprzyli w ten sposób, więc dlatego no ja nawet nie będę mówił, jak bardzo jestem niezadowolony z tego powodu. No miodu tutaj nie czuję, bardzo mało kurde jest herbat, gdzie naprawdę miód jest wyczuwalny, a miód ma to do siebie, że ten jego posmak jest naprawdę ze wszystkich tych słodzików naprawdę najbardziej wyczuwalny. Boję się, że ktoś u mnie na mieście po prostu mnie ogląda i potem przychodzi do Dino, o, chłop powiedział, że to jest dobre. Chłopaki! To jest dobre, bierzemy całe puszkę. Nie puszki, półkę. Nie, ja nie wiem, czy u mnie w mieście ktoś mnie ogląda. Że jakby się okazało, że ktoś mnie ogląda, a potem, kurde, jak coś, to podejdźcie do mnie, ja nie gryzę. I ja mogę z wami pogadać, może nawet wam dać jakąś puszencję, kurde. Ja nie gryzę, chłopacy. Weź to ogarnij ta się. No ale jak znam, kurde, życie i moje miasto, to nikt mnie nie ogląda. Chamy jedne, kurde, z wsiarze pierdzielone.